Hejka, tej Wiki, Wiki Króliczek i mam dla was dobrą wiadomość. Pewnie już na to długo czekaliście, bo kiedyś to w ogóle codziennie nagrywałam. Jakieś tam chociaż malutkie filmiczki zrobiłam.
Ja wiem, ja chyba wiem.
Co?
O, i <laughs> Paula jeszcze. I chciałam powiedzieć, że będziesz w jakiś jeden dzień nagrywać, że w każdy jeden dzień, że jakiś, powiesz jaki jeden dzień i w ten dzień będą filmy.
O. Nie. Że będę w każdym dniu nagrywać filmy.
Aha.
<laughs> Wiem, wy na to długo czekaliście. Dobra, dokończamy ten filmik. Oliwier, patrz, jak to się robi. Ucz się. Kulo magii, kulo magii, kulo magii. Nauczyłeś się już?
Tak.
No to masaj tą kulę i rób.
Kulo magii, kulo magii, kulo magii.
No i co, nic ci nie przeleciało. Ła!
Umiem chyba.
Dobra. Muszę... Patrz, to się robi tak. Kulo magii, kulo magii, kulo magii. Patrz, to do mnie przelatuje. Teraz ty weź kulą. Kulo magii, kulo magii.
Kulo magii, kulo magii.
I tak, to teraz do ciebie przelatuje. Umiemy!
Umiemy.
No ja to umiałam.
Jej, jej.
Ja już umiałem, kiedy miałem rok. Szybkie, szybkie cofnięcie się do wtedy, kiedy on miał roczek. Co tam, mały? Uja aj, uja aj, uja aj. To były czasy. Fajne czasy. Dziewczyny, co tak Pola długo śpi?
Nie wiem. Musimy ją obudzić. Pola, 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 Pola!
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przecież Pola jest śpiochem!
No trudno, obudzi się ją.
Dziewczyny, pakujcie się, jedziecie na ten swój obóz. Pakować, pakować. Rose, Rose, sznela, sznela, szybciej. Dobra. To, że chodzimy na dodatkowy niemiecki, to nie znaczy, że mamy go w domu trenować. Może czasami. Viva, nie przedrzeźniaj mnie. Dobra, już się wyłączam. Ja wezmę ten duży.
Znowu w tych samych rzeczach one są.
No sam, bo mi się nie chciało przebierać.
Aha.
A weź sobie ten piecak.
No dobra.
Dobra. To tutaj jest moja...
A mi się, ja mam tyle plecaków w szafie, że normalnie mi się tam ani jeden już nie mieści.
Aha.
I musiałam mieć jeden poza szafą.
Hej.
<laughs> O, Mufinka pisze.
No. No dalej do filmu przechodź bez gadania.
No ja. Oj, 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 oj.
Co ty w piżamę się przybiera?
Nie chciałam. Dobra. Obowiązkowo to twoje, Pola.
O no. Ja nie mam piżamy przy sobie.
Oj. Obowiązkowo muszą być nasze wykompletowane ciuszki. Obowiązkowo.
Może teraz weźmie wreszcie te.
Mama nie widzi, to sobie weźmiemy.
No, dobra.
Dobra. Co ten plecak jest więc? Pola, też chcesz coś?
Tak.
No to masz. Taką może być?
No.
Jeszcze ci weźmiemy coś takiego ciepłego, jakąś taką bluzę. W sumie my też potrzebujemy bluzy. Jakieś. I dla Poli będzie... Pola, wiesz co? Możesz mieć tą? Taką?
No.
Ona jest strasznie ciepła, ona ma w środku milusie chyba. Bo to Zoli. No ma, jest taka strasznie milusia, wiesz?
Okej.
Jeszcze takie grube bluzy weźmiemy na wszelki wypadek, nie? A w ogóle ta twoja jest gruba, wiesz? Wiesz, Pola?
No.
Dobra, fony. Najważniejsze.
No nie, nie mam.
Widzisz, na naszych coś robiła. No bo po prostu jeszcze wezmę laptop w rękę. W sumie mamy dwa. Kluczyki od domu obowiązkowo. O, mój wałeczek. Nie, to mój wałeczek. Nasz wałeczek.
Ja zostawiłam na dole moje klucze prawdziwe do domu.
To są moje klucze od domu. Mamy takie same, tylko że z innymi zawieszkami. Ej, piórnik też trzeba brać? Chyba tak. Ale mamy jeden piórnik.
Pożyczycie sobie.
Pola! Pola śpi. Prawda, dziewczyny?
Tak, Pola śpi.
Ej, pożyczycie mi piórnik albo o właśnie te pisaki? Mogę?
Ej, może Maja?
Dobra. A ten, tylko pierwsza. Na ile ty jedziesz na tą wycieczkę? I długie, nie możesz ich mocno przyciskać. Mam sama takie wielkie, grube pisaki. Na tydzień. Dobra, może być. Dobra, mamy jakieś kredki dla ciebie, dla nas. Ej, patrzcie w ogóle, co my umiemy, jak my umiemy grać. Też inna ta muzyka. Ja też umiem na tym grać.
Jeżeli wiecie, co ja robię teraz w realu.
Tak, nie wiem. Tańczy sobie. Hej.
Co?
Patrz, jest takie.
Ej, patrzcie, mam ściągę z geografii.
Uuu. Ściągałaś już niej?
Tak, tydzień temu.
Aha. Nie, nikt cię nie przyłapał.
Na szczęście nie. Ej, jaka ściąga? Ej, nic!
Chodziło o kartkówkę jakąś tam.
O, tak. A dobra, coś... Uf, dobrze, że nie zauważył.
No.
Bo sam przecież gadał, że... O, w ogóle my się przebierzmy, bo takie mamy wczorajsze ciuchy. Chcesz to? Chcesz to?
No.
Pola ma w ogóle mało ciuchów. Jeszcze Pola trzeba ci piżamę znaleźć. Możesz w tym spać?
W domu ma dużo.
Możesz w tym spać?
No. W domu to ona ma dużo ciuchów.
Albo nie. Wiesz co? To potem to może być.
No. Ona w domu ma dużo ciuchów.
A dziewczyny mają jeszcze więcej.
No zobaczysz, bo trochę dołożyłam.
Czyli ile?
No trochę.
Czyli ile dołożyłaś?
Trochę.
Czyli 100 500?
Czekaj, poszukam. Na YouTube coś tam dziwnego jest. Czekaj.
Haj, pa... Hanka? Czemu masz Hankę, a nie skóź...
Bo to jest mój inny. Aha, bo to jest mój drugi kanał.
A okej. Nieważne jaka Hanka, nie? Dobra, portfelik obowiązkowo też musi być. Oj. Ale telefon i tak musi być pierwszy. Patrz, możemy ci Pola ten telefon dać.
<laughs> Dobra.
Albo nie, pożyczysz od mamy. Mama, daj ten zapasowy telefon, już go nie mam. Co? Dziewczyny, dacie jakiś tablet? Nie, bo Pola śpi normalnie, nie! Ja nie chcę! Głowa mnie boli od tego wszystkiego, ja idę spać! Dobra, ale nie krzycz tak. Prawda?
Tak.
<clears throat> Dobra, dziewczyny, chodźcie, odwiozę was na pociąg. Naprawdę. Ech.
O Jezus. Dobra, dziewczyny, chodźcie, odwiozę was na ten pociąg. Chodźcie, idziemy.
Ciocia, czemu Zoli i Viva są tak podobne do ciebie?
Bardzo są do mnie podobne. Takie same kolory włosów.
O, patrz.
Bo ty to wszystko na jedno.
Na wieszakach.
Dobra, już. Wiesz czemu? No bo po prostu tak powiem. One się pierwsze urodziły, jakby wyrodziły się w matkę. Nawet mają po mnie alergię jedną. Dobrze, że glutenu. Dobrze, że gluten jeszcze mogą, bo te raczki nie mogą glutenu.
Wiem. Swoich filmów.
Widać, że oglądasz moje filmy, ale mojej klasy jeszcze nie widziałaś.
Przed chwilą widziałam.
Przed chwilą. Chwilą.
Blablabla.
Mamy alergię na truskawki takie. Ej, my miałyśmy się przebrać. No dobra, już co tam?
Raz się żyje.
Tak. Dobra, podejrzewam, że nie będziecie, że musicie wziąć dodatkowy śpiwór. Dziewczyny, dawać śpiwór! Cicho tam! Macie. Pola, trzymaj. Dobra, macie jeszcze ten śpiwór na wszelki wypadek. I lecicie. Nie miałaś nas odwieźć? Lecicie! O nie, już wołali! Idziemy szybko. No idziesz. Ostatnie sekundy. Proszę, to jest bilet za mnie i moją siostrę, a ten drugi za moją koleżankę. Dobrze, proszę, proszę wchodzić. Nie chciałam wyciągnąć papieru. Dobrze, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Oj, ale ten wózek tutaj zostawię, tylko weźmiemy to. Dobrze. Dobrze, jedziemy.
A u mnie w rodzinie będzie nowy bachorek.
Dziewczyny, chodźcie. Jaki?
Powiem. A nie mów, ty nie mów, nie mów.
Dobrze. Nie będę mówić, obiecuję.
Zjadacie.
Z tym tutaj się zamykam. Dobra, wracamy do filmu.
Ej, a raz było coś takiego, że... Czekaj.
Jedziemy do góry. Ej, my jedziemy w góry, nie? No chyba. No. Minęło pół godziny, a Zoli już śpi. Już taka jest, no nie?
<clears throat>
Przystanek za 10 minut. Powtarzam, przystanek za 10 minut.
10 minut, powtarzam.
Powtarzam, dojedziemy w góry za 10 minut. Powtarzam, dojedziemy w góry za 10 minut. Ej, Zoli, budź się! Co?
Gdzie myszki?
Jakie myszki?
Gdzie ziemniaczki?
O co ci chodzi?
Gdzie ziemniaczki?
O co ci chodzi?
Paulina, kiedy była na obozie, no to miała taką dziewczynę, która jak nie chciała spać, to
Znaczy spała i ona przez sen to tak mówiła.
no i ona przez sen mówiła: ziemniaczki, gdzie jesteście? Zoli, Zoli!
Zoli, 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 wstawaj! Bo ci myszy zjedzą.
Myszki, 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 myszki.
Myszy, bo cię zjedzą zaraz.
Myszki, myszki, gdzie jesteście? Czy was nie ma?
No tu o co ci chodzi?
Ona tak zawsze, ona tak zawsze. Ona zawsze mówi: myszki, myszki, gdzie jesteście, czy was nie ma?
No dobra, nie wnikam. O ja. Mega dziwne.
No dobra, nie zawsze. Wczoraj śniła o pancake'ach.
Aha.
To było dziwne, to było: pancake'ki, gdzie jesteście? To było dziwne, naprawdę. A nie chcesz wiedzieć, kiedy śniła o klozecie. Klozecik. Ja już nie chcę o tym gadać.
Lepiej nie opowiadaj mi tego.
No. Myszki, myszki, gdzie jesteście, czy was nie ma? Ej, a tak coś, to my to ściągnęłyśmy trochę z Gen Z, nie? Bo kiedy oni skakali na te hardkorowe rzeczy, to Julita mówiła na kanale, co Wika mówiła przez sen i w sumie ja jestem Wika. Czyli co ja mówiłam przez sen? I ja mówiłam: myszki, myszki, gdzie jesteście, czy was nie ma? Sprawdźcie sobie. Dam wam link w opisie.
Też.
Myszki, myszki, gdzie jesteście, czy was nie ma? Zoli! Co? Co, nośnie o mychach?
Mega dziwne masz sny.
Tak powiem. Za 2 minuty wysiadamy. Ła! Masz tą gazetę? Ja idę z wami na półkolonie chyba. Gówniarz. Matą.
A trudno, masz to na głowę.
<laughs> Tak!
<laughs>
Ej, który był mój, który był twój?
I ona miała chyba... Ona miała ten.
Nie, nie, nie!
Tak. A nie, ona miała ten.
Nie! No właśnie.
A ja miałam ten.
Ty miałaś ten. To wiem, że ty miałaś ten. Akurat tego nie chciałam zrobić. Ciekawe, czy będziemy mieć znowu Madame Gigi.
No.
Dzień dobry, pewnie niektórzy mnie już znają, czyli Madame Gigi. Znowu ta dramatyzująca baba. No, prawda, Pola?
Chciałam powiedzieć, że to moja nauczycielka ze szkoły.
Co? My mamy pana od chemii.
A ja mam mega, mega, mega słabo. To moja nauczycielka.
Aha, czyli ty z nami nie chodzisz do
Dzień dobry, proszę pani.
O, dzień dobry, Pola! Pamiętasz panią Madame Gigi, czy przez wakacje już łebek zgłupiał?
<laughs> Nie, nie zgłupiał.
Na pewno?
Na pewno.
Dobrze, wierzę ci na słowo, Pora. Czy ty jesteś Pora? Ty jesteś Porem?
O.
Dobrze.
Przepraszam, jestem Pola, nie Pora.
A, Pora, dobrze.
Ja jestem Pola.
Dobrze, dziewczyny mają po stronie 2A i 2B, a chłopaki mają po stronie 1A i 1B.
A ja myślałam, że to jest dziewczyna.
Nie, to?
No to!
Nie.
<laughs>
Ty masz tutaj, gościu, to jest moje.
To właśnie to jest dziewczyna chyba.
Nie, to nie jest dziewczyna.
Gościu z gazetą na łebie.
Ej, ej. Poczekajcie. Hashtag gościu z gazetą na... Hashtag gościu z gazetą na głowie. Widzisz, Wikusia umie pisać. Chociaż hashtaga to mi chociaż trochę Paulina musiała podpowiedzieć, bo Wikusia była taka głupia, że Wikusia nie zapomniała, jak wygląda hashtag.
Jakby Zoli albo Viva były takie, albo i były uczennicami tej pani, no to wtedy by ta pani do nich powiedziała, że mają <laughs> głupie łebki.
Pewnie tak. Dobra, my się idziemy rozpakowywać, dobrze? Dobrze, proszę pani?
A ja nie mam pokoju, a ja nie mam łóżka.
Będziesz spała... Możesz ze mną spać, wiesz?
No dobra.
Ja zajmuję górę, ja zajmuję dół, ja górę.
No to ja, a z kim ja miałam być?
Ze mną.
No dobra.
Dobra, czyli ja mam na górze szafkę. Gdzie moja półeczka jest? A to twój piórnik. Oj. Co się popićkało.
One są w internacie teraz, tak? Czy na obozie?
W sumie fajne.
One są teraz na obozie czy w internacie?
No o Boże.
Mhm. Bo moja już była w internacie.
W internacie?
No ale to na tydzień, bo się tam źle chwilę zachowywała. Nie widziałaś tego?
Nie, ja nie oglądam twoich filmów.
To jest twoich już nie.
Halo, no dobra, może trochę oglądam, to weźmiemy dla siostry naszej. Ja idę sobie mleka nalać. Bo pani madam, że nie powinna iść, a powinnam. Uuu, truskawkowe biorę.
Mogę na chwilę komputer? Na chwilę sobie wezmę kompa, okej?
To mój.
Nie twój.
Przecież ustaliłyśmy, że to będzie mój.
Nie ustalałyśmy nic.
Przecież ten, bo wy macie już telefony i laptopy.
Ale my nie wzięłyśmy laptopów. Będzie nasz cały, ale będzie nasz wszystkich wspólny.
Ale telefon.
To jest nasz wspólny. I nie ma nie.
Nie.
Pola, to może być twoje. Możesz mieć ze mną. Ukradnę chłopakom krzesło. Dobra, idę ukraść im krzesło.
Temu z gazetą na głowie.
Nie dasz tego krzesła. Dawaj krzesło. Dobra, już daję.
To jest na niby krzesło gazety na głowie.
Okej.
Ej, o teraz mówimy na niego gazeta.
Tak.
Ma ksywkę gazeta.
Gościu z gazetą nie chciał mi dać krzesełka. Masz, Pola. O, torebkę ja biorę. Bo to jest i tak naszej siostry plecak. Bo rok temu tutaj wzięłam go i zostawiłam.
Mhm.
<laughs> Siostra była wkurzona. Co prawda.
Której?
Poli.
Mhm. Polecę z warkoczykami?
Tak. Oj, Pola!
No nie ubieraj mnie w to.
Ja ciebie nie ubieram, to ty się ubierasz.
To ty ubrałaś.
Nie ubierałam.
No to ty masz tableta teraz.
Nieprawda.
Prawda.
Jezu, Paulina. Au, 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 au. Nie wiem, co ja teraz sobie. Au, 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 au. Co za...
Zrobiła mega dziwną pozycję.
To sobie daj. Okej, Pola?
Okej.
<laughs> Pijama. Pijama Poli przyczepiona.
Jeszcze nie zakończyliśmy walki.
W ogóle widzowie tak powiem. No, będzie druga część na pewno. Ale jeśli wam się podobało, to...
Subskrybujcie i dawajcie łapkę w górę.
No właśnie, i piszcie komentarze na temat naszej klasy. No mojej klasy, tak na żywo. I nie mówcie mi, że mój kolega to jest Leon, bo mój kolega się nazywa Leo. Tak. Właśnie.
Leo to pies mojej koleżanki.
Aha.
Hani Agatowskiej.
Tej? Ta, która ze mną chodziła na akrobatyk. Powiedziała się nazwisko. Na YouTube. <laughs> Dobra, jak coś to będzie twoja sprawa. Ty się będziesz tłumaczyć. Dobra, więc jak wam się podobało, to zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa!